Florka i Melek. Bajka dla dzieci. Obserwuj nas i polub film. Staś i ciastolina. W ciepłe, słoneczne przedpołudnie Florka i Melek siedzieli przy kuchennym stole u babci. Na stole leżała duża mata, a obok niej stało ogromne pudełko pełne kolorowej ciastoliny, były w nim czerwone, żółte, zielone, niebieskie i fioletowe kulki, a nawet trochę brokatowej, która błyszczała jak gwiazdy. Babcia założyła fartuszek z kieszonkami, uśmiechnęła się szeroko. Gotowi na wielkie lepienie? Zapytała z wesołym błyskiem w oku. Tak! Zawołały dzieci jednocześnie. Nagle ktoś zapukał do drzwi. Do kuchni wbiegł Staś, ich kolega z sąsiedztwa, trzymając pod pachą własne pudełko z foremkami. Mogę się przyłączyć? Zapytał z nadzieją. Oczywiście, Staśku. Ucieszyła się babcia. Im więcej rąk, tym więcej pomysłów. Dziś stworzymy całe zoo z ciastoliny. Ogłosiła babcia, kładąc na stole foremki, plastikowy wałek i nożyki do cięcia. Florka od razu chwyciła zieloną kulkę i zaczęła wałkować ją na płasko. To będzie liść. A na nim usiądzie żaba. Oznajmiła z dumą. Melek wybrał brązową ciastolinę. Lepił okrągłą głowę, a potem przyczepiał do niej cienkie żółte wałeczki. Patrzcie! To lew. Ma już grzywę. Powiedział z przejęciem. Staś natomiast sięgnął po niebieską masę, uformował coś, co wyglądało jak ogromne jajko. To pingwin. Wyjaśnił. Będzie stał obok lwa, żeby się zaprzyjaźnili. Babcia nie chciała być gorsza. Ulepiła z fioletowej kulki coś z cienutkimi skrzydełkami. Co to będzie, babciu? Zapytała Florka. Motyl. Ale niezwyczajny. To motyl magia. On fruwa i opowiada bajki, jeśli się go poprosi, odpowiedziała z tajemniczym uśmiechem. Zróbmy więcej magicznych stworzeń. Zaproponował Melek. I tak się zaczęło. Ulepili słonia, który umiał tańczyć na jednej nodze, krowę w kapeluszu i węża, który śpiewał kołysanki. Florka stworzyła też różowego kota z wielkimi skrzydłami. Staś ulepił żółtego krokodyla, który zamiast zębów miał uśmiechnięte gwiazdki. A teraz, zamyślił się Melek, patrząc na ciemnofioletową kulkę. Może rakieta? I polecimy na inną planetę. Świetny pomysł.
Przytaknęła babcia. Potrzebujemy ognia z tyłu i okienka z przodu. Cała czwórka zabrała się do pracy. Zrobili wielką, kolorową rakietę. Florka przykleiła złotą gwiazdkę na jej czubku, Staś dodał niebieskie okienko, Melek zrobił czerwony ogień z tyłu, a babcia uformowała małe ludziki astronautów, które miały polecieć w podróż. Lecimy! Zawołał Melek, trzymając rakietę w rękach i biegając wokół stołu. Startujemy! Śmiała się Florka. Staś dodał poważnym tonem. Proszę zapiąć pasy, zaraz opuszczamy ziemię. Babcia udawała głos komputerowego pilota. Trzy, dwa, jeden, start. Po chwili stół wyglądał jak cała kraina fantazji. Zoo pełne niezwykłych zwierząt, magiczne motyle, kosmiczna rakieta, a nawet mały zamek, który Staś ulepił w ostatniej chwili. Ojej, jakie piękne! Powiedziała babcia, przynosząc ciasteczka i herbatę. Zasłużyliście na coś słodkiego, artyści. Dzieci usiadły zmęczone, ale szczęśliwe. Chrupały ciasteczka i patrzyły na swoje dzieła. Babciu, czy ciastolina może się kiedyś znudzić? Zapytał Melek. Z ciastoliną nigdy nie można się nudzić, odpowiedziała babcia. Bo wszystko, co sobie wyobrazicie, możecie z niej ulepić. A wyobraźnia nigdy się nie kończy. Florka przytuliła babcię mocno. Babciu, ty jesteś jak czarodziejka od ciastoliny. Staś dodał poważnie. A twoje motyle na pewno wieczorem ożyją i opowiedzą nam bajki. Babcia tylko puściła im oczko i powiedziała. Kto wie? Może macie rację? Dzieci spojrzały jeszcze raz na swoje magiczne zoo. Wydawało się, że w świetle słońca naprawdę coś błysnęło w skrzydłach motyla z fioletowej ciastoliny. Morał. Z pomocą wyobraźni i odrobiny cierpliwości można stworzyć cały świat. Wystarczy trochę ciastoliny, dobre towarzystwo i ktoś, kto wierzy w magię. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.